Drugi list świętego Pawła do Tymoteusza, rozdział pierwszy, wiersz siódmy. Nie dał nam Bóg ducha bojaźni, lecz mocy, miłości i powściągliwości. Jak ważną cechą jest w naszym życiu, w naszym myśleniu, postępowaniu, w naszych decyzjach, w naszych rozmowach właśnie powściągliwość. Takie pohamowanie, taka umiejętność ograniczenia się w wyzwalaniu różnych emocji, w jakimś takim pośpiechu. Potrzeba jest mieć taką umiejętność wyhamować. Czasami, gdy ktoś jest taki nakręcony i to tym bardziej negatywnie nakręcony i tak bezmyślnie zaczyna działać, mówimy: wyhamuj trochę, trochę wyhamuj. Albo nie nakręcaj się, albo nie uruchamiaj się. No to w takiej potocznej mowie właśnie mówimy, reagujemy w ten sposób, żeby kogoś trochę wyhamować. Bo widzimy, że ktoś może przez swoje złe emocje, złe decyzje, jakiś taki bardzo niebezpieczny pośpiech doprowadzić do jakiejś tragedii, do jakiegoś zła, do szkody. No właśnie i dlatego jest to piękna cecha, którą Bóg nam daje. Bóg daje nam moc, miłość, ale również powściągliwość, trzeźwe myślenie. Takiego ducha Bóg nam daje. To jest tak samo jak w samochodzie, gdy jedziemy, potrzebujemy hamulca. Nie wsiedlibyśmy do samochodu za kierownicę, żeby gdzieś pojechać, gdyby nie było tam hamulca. Potrzebujemy wyhamować, gdy zbliżamy się do skrzyżowania, gdy zbliżamy się do jakiegoś ostrego zakrętu, czy do jakiegoś niebezpieczeństwa, do czerwonego światła. Potrzebujemy wyhamować. No, bez hamulca nie da się jechać. Bez powściągliwości nie da się bezpiecznie żyć. Ile sytuacji jest niebezpiecznych w życiu człowieka. Ile niebezpieczeństw grozi za każdym zakrętem naszego życia. I gdy ktoś jedzie, jak to się mówi, na pełnych obrotach, no to mówimy wyhamuj, wyhamuj, bo, bo nie wyrobisz na zakręcie i dojdzie do tragedii i może nie wiadomo, czy będzie co jeszcze zbierać. Potrzebujemy tej powściągliwości, potrzebujemy takiego wyhamowania w naszym codziennym życiu, w różnych sprawach, bo jak łatwo się rozkręcić, jak łatwo nabrać niebezpiecznej prędkości i później dochodzi do jakichś wypadków. Oczywiście mówię tutaj teraz tym obrazem.
I czasami już później nawet nie wiadomo, jak to wszystko poukładać, pozbierać. Później musimy leczyć rany, później musimy naprawiać różne sytuacje, sprawy naszego życia. Po co? Kiedy można być powściągliwym, można być takim opanowanym, takim umiejącym się ograniczyć. To jest piękna cecha, cecha Ducha Świętego, którą Bóg nam daje w naszych relacjach, aby uniknąć tragedii, aby uniknąć wypadków, konfliktów, strat różnych. I nie mówię tutaj o materialnych, ale o moralnych stratach. Młodzi ludzie często są tacy bardzo szybcy w działaniu, w myśleniu. Myślą, że jak już mają jakieś możliwości, otwiera im się świat, to wszystko można i później, i później żałują tego, bo nie wyhamowali, bo nie powiedzieli stop, nie uznali znaku informacyjnego, ostrzegawczego czy nakazującego wręcz stop. Dalej nie wolno jechać, dalej nie wolno się poruszać. A więc dzisiaj przez to słowo chcę zachęcić nas do nabierania takiej umiejętności, proszenia Boga właśnie o ducha powściągliwości. W różnych decyzjach, w różnych sprawach, jak warto odczekać czasami w podejmowaniu decyzji. Czasami w tym momencie myślimy, to będzie najlepsze, co zadecydujemy, to będzie najlepsze dla nas, dla innych, a później okazuje się, że to zła decyzja i ponosimy straty. Czasami lepiej odczekać, zatrzymać się, przespać może jedną noc czy dwie noce. W następnym dniu już inaczej będziemy myśleć i traktować daną sprawę. Nie będziemy działać w takich jakichś emocjach bardzo negatywnych i niebezpiecznych, no bo wiadomo, że to doprowadza później do, do szkód i do strat i jest to niepotrzebne. Później żałujemy, później płaczemy, później, później mamy i zranienia, i różne sytuacje, które nas nawet obciążają później nawet i całe życie. Po co? Po co? Lepiej wyhamować. Dlatego dzisiaj ta inspiracja niech mieści się w tym jednym słowie: wyhamuj. W dyskusjach, w rozmowach, w wyrażaniu swoich opinii, wyhamuj w podejmowaniu zbyt szybkich decyzji, które mogą odczekać. Wyhamuj, wyhamuj, aby zostawić sobie czas i zapytać może Boga, co jest Jego wolą, co służy ku mojemu dobru, żeby na zakręcie gdzieś się nie rozwalić, nie doprowadzić do wypadku, żeby bezpiecznie podróżować i dotrzeć do celu, który Bóg dla nas przeznaczył. Dopomóż nam, Panie, bo jest to trudna sprawa korzystać z tego moralnego hamulca. Jest to trudna sprawa, ale Ty daj nam tego ducha powściągliwości, trzeźwego myślenia. Amen.